W dzisiejszym wydaniu wiadomości poruszymy problem naszego miasta. Jak Państwo wiedzą, sytuacja jest bardzo poważna. Kto za tym wszystkim stoi, co na ten temat myślą nasi mieszkańcy? Tego dowiedzą się Państwo właśnie teraz. Zapraszam do oglądania. Dzisiaj od rana na ulicach Krakowa słychać syreny. Tuż po godzinie jedenastej do wybuchu doszło na Poczcie Głównej. Na miejscu sprawcą okazał się Batman. Tak, proszę Państwa, w tym tygodniu wiele się wydarzyło. Pożar galerii handlowej, wypadek na ulicy Grodzkiej, wykolejenie się tramwaju. Z tego co nam wiadomo, za sprawą wszystkich zdarzeń kryje się Batman. Po przesłuchaniu na komendzie policji Batman, jak to powiedział policjant, wyparował. Krakowska policja wyjaśnia, że Batman musi być pod wpływem jakichś środków psychoaktywnych. On jednak uważa, że przyczyną jego niepowodzeń w ratowaniu ludzi jest smog. Smog? Smog. Przeprowadziłam wywiad z mieszkańcami tego miasta, co o tym myślą. Co pan myśli na temat tego całego zajścia?
To jest niewiarygodne, prezydent naszego miasta wykupił Batmana, aby Kraków był bezpiecznym miastem. Od jego przyjścia jest więcej problemów niż kiedykolwiek.
Co pan myśli na temat tego, że Batman uważa, że wszystkie te tragedie, które ostatnio się wydarzyły, nie stały się przez niego, tylko przez naszego smoka wawelskiego, który nie żyje już od stuleci?
O czym pani mówi? Czy ten nietoperzo człowiek uważa, że to wszystko nie jest jego wina? To jest jakiś absurd. Smok, który nie żyje od stuleci, ma mu niby przeszkodzić w ratowaniu ludzi. On na pewno zażywa jakieś prochy. A policja jak zawsze nie umie nic z tym zrobić.
Dziękuję za uwagę, wracamy do studia.
Już nie daję rady. Jak tu ludziom wytłumaczyć, że problemem nie jest smok, tylko smog? Nie no, idę do psychiatry.
Witam pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Pan jest Batmanem, czy tylko udaje? Wie pan, przychodzą do mnie różni ludzie i niektórzy to są tak zwariowani, że to wariatkowo z nimi trzeba.
Możemy zacząć?
No dobra.
Zacznijmy, pani profesor Jadwigo, spokojna... Spokojna szatan.
Przychodzą do mnie tacy i myślą, że ja im pomogę. Ja nawet szkoły średniej nie skończyłam, po prostu wuj nie wiedział, kogo tu zatrudnić.
Słucham?
Mówię, że skończyłem już swoje, proszę mówić, czym pan tu przyszedł.
To na początek jestem Batmanem i... No i mam problem.
Niewątpliwie pan ma problem, bo pan tu przyszedł.
Odkąd przyjechałem do Krakowa, podejrzewam, że moje dotychczasowe umiejętności tak jakby zniknęły. Podejrzewam, że problemem może być smok, którego tutaj macie.
Boże, kolejny wariat. Panie Batman, nie mamy smoka w Krakowie już od stuleci. On tu mieszkał, ale teraz można go zobaczyć tylko obok Wawelu. I to wszystko.
Nie o takiego smoka mi chodziło.
Proszę pana, ale naprawdę nie mamy żadnego smoka w Krakowie. Oni wyginęli tysiąc lat temu albo w ogóle nie istniały. Brał pan jakieś narkotyki albo dopalacze, które powodują halucynacje?
Wy nic nie rozumiecie.
Panie Batman, proszę z nami.
Ja to wszystko wam wytłumaczę. To nie jest tak!
Tak, tak, spokojnie, wszystko wiemy.
Ale gdzie wy mnie zabieracie? Wytłumaczę wszystko, zostawcie mnie! Zostawcie mnie, ja to wszystko wytłumaczę!
Nie dość, że wariat, to pisać nie potrafi.